Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Tym razem będziemy robić adepta do surwa, mianowicie Dwighta. To jest w sumie pierwszy surv, więc tak sobie pomyślałem, że do niego zrobimy, może później zrobimy do Meg, później do Claudetki, będzie ok. Do Jake'a już mamy, więc w sumie tak pierwszą jakby odhaczymy linijkę tutaj. No i w sumie wziąłem sobie apteczkę, bo tu tylko nie mamy leczenia. Takie do niej dodatki, ciasto na punkty. No i jego oczywiście trzy umiejętności, dzięki którym będziemy się starać jakby grać teamowo, to znaczy mamy Bonda, czyli perk, który nam ujawnia każdego surwa wokół nas do 36 metrów, jeżeli jest w tym zasięgu, to go widzimy, w sensie jego aurę. To w takim wypadku dobre jest to, że sobie będziemy mogli dzięki temu wiedzieć na przykład, gdzie kręcą gena czy coś, a jak wiadomo, ja mam ten perk, który pomaga szybciej kręcić gena, przez to szybciej uciekniemy, wiecie, o co chodzi, nie? I też jeżeli jestem blisko kogoś, to mamy perka lidera, który pomaga jakby szybciej wykonywać różne akcje, czy też właśnie też choćby i naprawianie, czy tam przeszukiwanie skrzynki, leczenie i tak dalej. I to jest jak najbardziej spoko. I dobrze, że mamy właśnie Bonda na trzecim poziomie, czyli na maksymalnym. Bo no, jeżeli nie gram w teamku, to już ciężej by było znaleźć tych surwów. No tak to przynajmniej będę wiedział, gdzie są w miarę. Jeżeli by było krócej, trochę krótsza jakby odległość, to by było ciężko. Ale mamy farmę, która jest dosyć duża, więc tak średnio na moją korzyść działa. Kurde, jak ja dawno surwem nie grałem. Tak szczerze. Mogę trochę to... No. Pierdzielać tam, widzę, że ktoś leci. Leci, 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 jest dzwonek. Tak, leciał to tam. On pobiegł tam, dobra. Chyba. Chyba tak. Z dzwonkiem jest jedyny taki problem, że nie fajnie jest z nim zostać właśnie samemu. No samemu to wiadomo, ale w dwie osoby na przykład też. W trzy to jeszcze, ale dwie osoby już jest naprawdę słabo, bo on ma dosyć szybką rotację po mapie, gdyż ma zwiększony jakby movement speed na niewidzialności, więc sobie i my go możemy nie zauważyć, jak on będzie przychodził i jakby on też może szybciej rotować. O, goni jednego, dobra, to jest gitara, bo ja będę już kończył gena. Już jest 75%, jeżeli zaczął kogoś tam gonić, jeszcze go nawet nie hitnął, to będzie ideolo. Ale chyba już przestał. No to fajnie, bo jakby tu nie przyszedł, bo ja już mam na wykończeniu tego gena na końcu praktycznie.
Ja pierdzielę, on tu jest. Ty, co on robi? Ty, nie ma go. Dzisiaj był, go nie ma. On chyba nie umie, nie wiem. Bo to jest 20 ranga, bo nie grałem w ogóle surwem w ostatnimi czasy i no i ranga się zaprzepaściła troszeczkę, bo grałem killerem, teraz rangę mam na killerze 12 po resetach, wcześniej miałem chyba 7 albo 8, już nie pamiętam, więc no jest 20 ranga, ale nie wiem, czasami na 20 rangach też się trafiają dobrzy killerzy, no jest dosyć z czego co widzę. Meczyk taki sobie. W sensie daj się pobawimy jeszcze w jakiś sposób, będziemy biegać czy coś tam. Bo nie widzę, żeby ten typek cokolwiek próbował robić, nie? No dobra, biję kogoś tam. A po tym, jeżeli jak zrobimy tego gena, to ja już nie zamierzam robić gena, tylko się będę bawił z nim po prostu. Niech się coś dzieje, bo jak my to tak zrobimy, po prostu sobie skończymy, to to nie będzie fajne. W ogóle. Co on robi? A, myślałem, że go zrobię. A on się nie dał, nie jest głupi. Mamy tutaj gdzieś tą paletkę, czy wszystkie popaliłaś? Nie mamy paletki, jest słabo. No nie gadaj, że wszystkie tu spaliliście. A ja go chyba zgubiłem. Nie no, w sumie nie aż zgubiłem. Ale tutaj mamy paletkę, więc jest okej. Ojoj. Chyba jest zły. No i gitara. To, co ja teraz robię, było złe. A czemu było złe? No wiadomo. Dlatego, że no nie powinno się tak stać. A może mnie uleczyć sobie. No. W ten sposób pod paletą, bo to jest najgorsza możliwa tak naprawdę opcja. Może ja sobie challenge zrobię, że <laughs> spierdzielę haczem. Tylko pierwsze muszę tego hacza znaleźć. O, szybki meczyk, czekajcie. 6 minut, <laughs> kuźwa, się nagrania, w czym 2 minuty to moje pierdzielenie.
Tu mamy jedną jakby tą. A tu otwierają dopiero to. Ja chcę hacza. No. Tutaj mamy jedno do nabicia sobie punktów. No jest to szybki mecz, no ale co ja wam mogę poradzić, no. Jak już zrobię te adepta na tym, no to już nie mam za bardzo opcji robić jakby inaczej adepta, skoro mam już go zrobionego, prawda? Jeden ziomek już uciekł. Postaram się obiec tak mapę delikatnie, żeby znaleźć tego hacza. O kuźwa, on mi plery robi, o Boże. Czy on mnie widział? Dobra. To uciekamy już do portalu. Do ucieczki po prostu, nie ma sensu się bawić, chyba że stanie się coś takiego, że... Gdzie on jest? No lecz, lecz. Ale w sumie może nie być czasu, żeby za bardzo to obczaić. No tak ciężko, ciężko. Nie ma tu hacza? Dobra, już może będę uciekał, bo już się tam chyba ze dwa razy tak zdarzyło, że mnie jakby... Dobra. Ucieczka, go. Już dwa razy się tak zdarzyło, że jakby nie dobiegłem. Jest Dwight Expert. Udało się zrobić. Dosyć łatwe było, nie? W sumie, ale to pewnie typek na niskiej randze był. <sighs> Też dobrze, że nie był jakiś pros w sumie z drugiej strony, bo ja, no sami widzicie, można byłoby mnie składać, chociaż się nie bawiłem z nim jakoś nie wiadomo ile. To jednak, no dawno nie grałem survem. To jest moja pierwsza gra survem naprawdę dawna. Więc no, ciężko, ciężko. Ten 20 ranga, no faktycznie, totalny noob nowy gracz. Z tego co widzę, to jest chyba opcja crossplayu, z tego co wiem teraz aktualnie. Ty, w sumie to jest git. To jest gitara, bo jest już w sumie koło 12 w nocy, a mi dosyć szybko wyszukuje tak naprawdę gierkę po prostu, więc jeżeli to są gracze z konsoli, czy tam nie wiem, chyba z telefonów raczej nie, raczej akurat telefonów nie, chociaż nie wiem, jak ktoś wie, to może napisać, ale no na pewno to są gracze z konsoli, no to w sumie fajnie, bo skoro można to połączyć i nie wpłynie to na jakąś na grę ogromnie, z tego co widzę, skoro tak połączyli, no to raczej nie wpływa jakoś ogromnie na grę, no bo w innym wypadku to by tego nie robili, albo jakoś by to zbufowali, znerfili, wiecie o co mi chodzi. A w W tym wypadku, że można na crossplayu grać, to nie będzie takich po prostu za bardzo pewnie sytuacji teraz, że będzie trzeba czekać na przykład, nie wiem, tam po kilka dobrych minut, żeby właśnie jakąś tam grę znaleźć, chociaż też nie wiem w sumie, bo nie grałem dużo gier. W każdym razie, jeżeli jeszcze jedna rzecz, jeżeli właśnie chcecie robić sobie adeptów, to mam taką małą poradę. Na killerów adeptów robić najlepiej na niskich rangach, tego typu co moich, właśnie teraz jak grałem, bo na killerach trzeba mieć te dwie jakby te, no. Znaczy co prawda to nie jest aż taka różnica ogromna, bo tam chyba trochę wyżej mamy tutaj, tutaj, na niższych rangach to trzeba fulla zdobyć, nie? W sensie chodzi mi bardziej o to, że tutaj macie większą szansę na trafienie się graczy, którzy nie są po prostu jacyś ogromnie dobrzy, przez to możecie naprawdę kontrolować rozgrywkę i sobie jakby tak, na przykład tak jak ja robię haki, jakby sobie liczyć i wiedzieć, rozplanować sobie to, w jaki sposób chcecie ich wieszać, żeby nikt tam nie umarł za szybko i wiecie o co mi chodzi. No i w sumie tak jest najszybciej z killerami, bo w tych wyższych rangach to już będzie ciężej. A co do w sumie surwów, to można to na każdych rangach robić. Jedyny minus jest taki, że nie będziemy mieć właśnie tych perków, co przeważnie gramy. Chyba że gramy akurat te perki, co trzeba na właśnie jakąś postać, ale nie będziemy mieć jednego perku, nie wiecie, o co mi chodzi. No i generalnie to chyba w sumie tyle. No, można też grać oczywiście na niższych rangach jak najbardziej, czy tam najwyższych, bo tu tylko chodzi o to, żeby uciec z mapy. Tyle. To jest w porównaniu moim zdaniem do killera naprawdę ogromnie łatwiejsze. No więc w sumie to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobał, możecie zostawić łapencję w górę, subskrypcję na kanale, jakiś fajny komentarz i widzimy się już jutro. Do zobaczenia. Cześć!